Mikro Firma. Grupa EK's Polska z siedzibą w Boguszowie-Gorcach to firma, która od dwudziestu pięciu lat buduje swoją pozycję lidera w dziedzinie bezpieczeństwa i szkoleń zawodowych. Powstała z pasji Piotra Eka, specjalisty z wieloletnim doświadczeniem w górnictwie i ochronie środowiska. Dziś Grupa EK's to synonim profesjonalizmu, nowoczesnych metod nauczania i partnerskiego podejścia do biznesu. Firma specjalizuje się w kompleksowej obsłudze przedsiębiorstw w zakresie B H P, ochrony przeciwpożarowej, szkoleń zawodowych i doradztwa środowiskowego. Oferuje kursy dla operatorów, inspektorów i kadry kierowniczej, a także opracowuje dokumentacje górnicze, oceny ryzyka i programy prewencji wypadkowej. To organizacja, która łączy kompetencje z misją społeczną, inwestuje w rozwój pracowników, angażuje się w inicjatywy edukacyjne i społeczne oraz aktywnie wspiera środowisko górnicze regionu. Grupa EK's Polska to przykład firmy, która od ćwierć wieku udowadnia, że bezpieczeństwo i rozwój mogą iść w parze.